Krzysztof Łuksza oraz Krzysztof Dzierżanowski w prawie że cyklicznym programie publicystycznym Mafie, Służby, Loże. Przegląd społeczno-polityczny.
Witam Państwa.
Krzychu, umarł Paweł Zarzeczny. Ty jesteś świeżo po pogrzebie. Ze swojej strony dodam, że no nie spodziewałem się, bo to jest takie wydarzenie, się okazuje być ogólnopaństwowe.
No tak, pogrzeb, na pogrzebie były tłumy, wiele znanych postaci, nie tylko ze świata dzien- z dziennikarstwa sportowego. Paweł Zarzeczny dostał order od prezydenta pośmiertnie. I no, było to wydarzenie, muszę, muszę powiedzieć, dużej rangi. Cieszę się, że byłem. Znałem twórczość Pawła Zarzecznego. To był wybitny dziennikarz sportowy, ale chyba też ktoś więcej. I myślę, że dlatego takie tłumy i relacje medialne z pogrzebu. No cóż, szkoda Pawła Zarzecznego, ale myślę, że jeżeli ktoś mógł się nie spodziewać takiej, aż takiej pompy na pogrzebie, a pogrzeb był świetny, no bo był też taki niekonwencjonalny, był sen o Warszawie.
Najpiękniejszy mój świat, najpiękniejsze dni zostawiłem tam kolorowy syn.
Byli kibice Legii, Szaliki, Race, Sting był puszczony, Vangelis. I, no ale jednak śmierć Pawła Zarzecznego była czymś o tyle spodziewanym, że on praktycznie w każdym swoim odcinku One Man Show ją przepowiadał, no i tak też wyglądał blado, <laughs> coraz gorzej na tych, w, w, w tym show.
Przepowiadał.
No ale wiadomo, no jeżeli człowiek ma pięćdziesiąt sześć lat, to zawsze jest jak i umiera, to jest zawsze jakiś szok.
No i prowadzi niesportowy tryb życia.
I dosyć, no, nie będziemy się tak wgłębiać.
No nie będziemy się wgłębiać na tym.
W każdym razie ja myślę, że to jest postać, która w, przejdzie, nie wiem czy do historii, ale na pewno na długo zostanie zapamiętana, bo no, on też był taki niepoprawny politycznie i też właśnie swoją wiedzą wykraczał.
Używał słowa na przykład pedał w mediach.
No właśnie i, i wykraczał poza te standardy, które dzisiaj no to tak już praktycznie ludzie są steroryzowani tą poprawnością polityczną, zwłaszcza w mediach. Za to między innymi go też szanowałem.
Przy okazji ja tutaj chciałbym też nadmienić, że to był dziennikarz, osoba niepokorna.
Tak.
Swego czasu pracował w Przeglądzie Sportowym. Przegląd Sportowy był wtedy gazetą o kapitale niemieckim i redaktorzy, nadredaktorzy dyrygowali im, co mają robić, co mają pisać.
Tak.
Kiedy, to jest taka jedna ze smakowitszych anegdotek, kiedy Groclin Dyskobolia wygrała z Hertą Berlin, czy miała wygrać z Hertą Berlin, to był jakiś rewanż, duże, tak, duże, duże nadzieje były.
Tak. Przed meczem chyba. No, no.
No tam przyszedł tam nadredaktor z ramienia niemieckiej i tam mówi, słuchajcie, macie pisać tak i tak.
Tak, tak.
Paweł Zarzeczny do niego podszedł i mówiąc taką mową ciała wskazując mu, że oczywiście się z nim zgadza, powiedział: dobrze, ty spierdalaj do siebie do Niemiec, a my będziemy pisać tak jak tym meczem e, oni sporządzili taką sławną okładkę na przeglądzie sportowym, gdzie przebrani byli w czołgistów e, piłkarze, piłkarze Groclinu, Rudy sto dwa na Berlin, tak.
Na Berlin, e, o, tak. Tytuł na Berlin. No to pokazuje, że między innymi dlatego dzisiaj były takie tłumy na, na pogrzebie, bo po prostu to był człowiek, no to był po prostu Paweł Zarzeczny.
No. No i taki właśnie niepokorny
Oby też, oby też w, właśnie w, w, nie tylko w dziennikarstwie sportowym, ale w ogóle w mediach było więcej takich osób właśnie nietuzinkowych z charakterem. Wydaje mi się, że dziennikarz to nie musi być tylko jakiś taki, prawda, jakaś maszyna, która przepisuje z internetu coś i nawet nie może, czy nie umie wyrazić swojego zdania, ale właśnie takie osobowości tworzą historię polskiego dziennikarstwa.
Paweł Zarzeczny dosyć mówił szczerze, że w pisaniu prawda nie jest najważniejsza, więc jakby nie był obłudnikiem.
No tak.
Natomiast myślę, że tutaj jest właśnie też ciekawy aspekt, nie wiem czy słyszałeś, ale w tym tygodniu była wielka chryja, ponieważ wyciekła instrukcja Axel Springer do redaktorów pracujących w polskich mediach, jak mają pisać.
Mhm. Tak, tak.
Powstał wielki rwetes, no że jakże to, jakże to tak można? No ciekaw jestem twojej opinii, co sądzisz o, o tym?
Sądzę, że jest to nic zaskakującego dla kogoś, kto się orientuje w realiach polskiego rynku medialnego. Wiemy, że media o kapitale niemieckim dominują, nie tylko właśnie sportowe, ale głównie te informacyjne. Lokalna prasa to jest praktycznie już chyba w całości w rękach niemieckich. No i tak jak mieliśmy gadzinówki podczas drugiej wojny światowej, tutaj też w Warszawie wydawane, czy, czy w Krakowie, no to dzisiaj mamy neogadzinówki, takie jak właśnie Newsweek.
Polskojęzyczna prasa dla Polaków.
Polskojęzyczna prasa dla Polaków, myślę, że to nie jest żadne, żadne nowum, no wszyscy o tym wie, że aż tak bezpośrednio musiały zostać wydane instrukcje, to akurat mnie dziwi, bo myślałem, że towarzysz Lis i, i reszta wie.
Znaczy towarzysz z, z serca, jemu nie trzeba instrukcji.
No, no właśnie, a może tam jacyś nowi się <laughs> pojawili, którzy potrzebują instrukcji, a może tak ten szef Axel Springer aż tak się martwi o naszą demokrację, że wydał takie instrukcje. No to wiadomo, że jeżeli media są w, kapita- w rękach kapitału niemieckiego, to takie medium, takie, taka gazeta czy, czy jakaś telewizja nie będzie na pewno tutaj zgodnie z interesem Polski przedstawiać jakiejkolwiek sytuacji, ale zgodnie z interesem niemieckim. No, żal tylko, że tak wielu ludzi jeszcze na to się nabiera.
No właśnie, to, to troszkę, się, troszkę jestem zaskoczony, ale jestem miło zaskoczony, że nie poruszyłeś tego tematu, no że no jakże to tak można nakazywać dziennikarzom, co mają pisać. No Czy, bo wsłuchiwałem się w debatę publiczną w tych mediach prawicowych, co sądzą o tym, i wszyscy walili jak w bęben, że jakże to tak redaktor naczelny, wydawca każe dziennikarzom yy, mówić, co mają pisać.
Mhm.
No to jest, to jest, to jest normalne, prawda? No w tym moim skromnym Takt T V Zaprosiłem, zaprosiłem cię, Krzychu, ponieważ no, nie opowiadasz o gender, socjalizmie i tak dalej. No, w Takt T V też jest linia jakaś, to jest normalne, że w każdej, w każdej, w każdym medium jest linia programowa, natomiast tak jak właśnie zauważyłeś, osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent prasy papierowej należy do kapitału niemieckiego, no co jest no, wielką zbrodnią.
Właśnie. Programowa? Tak. Tak. Mhm.
Brzeski. Kiedyś prowadziło się wojny energetyczne, czyli pałką się wymuszało coś, a teraz prowadzi się wojny informacyjne, czyli za pomocą mediów
Tak. Tak. No bo wy, wydajniej jest kogoś przekonać i wmówić, że to czy tamto jest w jego interesie, czyli zmanipulować, niż pod karabinem gdzieś go, powiedzmy, terroryzować.
terroryzować, bo to boli i tego widać.
Tak, tak. No właśnie, ja się zgodzę z tym, co mówisz o mediach. Ja bym nie po, właśnie też nie popadał w takie tony, że no media, znaczy oczywiście prawda jest najważniejsza i tu akurat z Pawłem Zarzecznym aż tak się nie zgadzam, ale jednak no bądź znamy realia i wiemy, że każdy jakiś tam redaktor ma naczelny, ma jakieś poglądy i tak samo ja jako czytelnik, sięgając po prasę prawicową, no to ja nie chcę tam jakichś artykułów właśnie, jak mówiłeś, o gender, czy o socjalizmie, czy oczywiście gloryfikujących te, te tematy, tylko chcę po prostu no coś, co jest zgodne z moimi poglądami przeczytać, więc taka nawet tak, taka gazeta, która by, nie wiem, była w cudzysłowie obiektywna, no to raczej nie miałaby racji bytu. Pikio kropka p l jest takim portalem, który niby tam jest od lewa do prawa, ale to, to się skończyło, że Pikio kropka p l to praktycznie ma taką renomę jak aż dziennik i no nigdy mi się, mi się zdaje właśnie to nie wypali.
Mm. No tak, tak, no błędy, błędy dziennikarskie, no to jest coś naturalnego, tak? No pytanie, jak sobie, jak sobie to z, tą, z, z tym media radzą. Jak już jesteśmy w kręgu tych mediów, ja ci powiem, Krzychu, że przedwczoraj włączyłem telewizję publiczną i obejrzałem wiadomości. Akurat to były wiadomości między innymi dotyczące ataku granatnikiem przeciwpancernym w Łucku na konsulat w Polsce, na konsulat polski.
Polski, no.
No i tam powiedziano wprost, że zrobili to Rosjanie. Jak mnie cholera strzeliła, bo to były wiadomości, to nie była jakaś publicystyka, gdzie komentator, komentator sobie mówi i może mówić co chce. Tylko tam w telewizji państwowej, publicznej, no ja oczekuję, że będą przedstawione informacje, nie z jakimiś domniemywaniami, a tu mi powiedziano już wprost, że to zrobili Rosjanie.
No, potraktowali widza jak takiego, nie wiem, ćwierć ty mówi, co ma myśleć. Co do tego, czy to zrobili Rosjanie, to jest oczywiście możliwe, ale nie ma na to dowodów przekonujących. No i teraz mamy taką sytuację, że cokolwiek, jakikolwiek anty, antypolski incydent się nie wydarzy na Ukrainie, to zaraz mamy wyjaśnienie, że to Rosjanie, rosyjska prowokacja. No być może tak, ale na sto procent tego nie wiemy i wiemy też, że są antypolskie środowiska coraz bardziej zdaje się wpływowe na Ukrainie, więc to jest takie, tak jak wspomniałem, no, troszeczkę traktowanie widza jak ćwierć inteligenta, ale też taka paranoja. No i być może tutaj włodarze w T V P powinni, odniosę się do tej wojny informacyjnej, powinni właśnie poczytać teorię wojny informacyjnej i powinni wiedzieć, że najskuteczniejsza propaganda to jest pro- propaganda pośrednia, a nie bezpośrednia, że mamy mówić co... Powiem szczerze, że jak sobie tak porównuję na przykład T V N czy tam Polsat z T V P, to um, mam taką refleksję, że na T V N-ie oczywiście jest kłamstwo, manipulacja, ale oni przez tyle lat nauczyli się jakby to robić, że to umie, umiem, tak, umiem to robić i ym, no nie jest, nie jest to właśnie takie nachalne, bez, a bez, bezpośrednie.
Umie, umią to robić, nie? Tak.
A T V P, no to jednak, chociaż ja nie jestem jakimś tam zwolennikiem PiSu, nie oszukujmy się, ale bliżej mi jest przynajmniej troszeczkę do, do PiSu niż do P O i, i do tych treści, ale po prostu, które są na T V P w wiadomościach, no ale jednak ta nachalność po prostu myślę, że im nic dobrego tak naprawdę nie przyniesie. Także no czarno to widzę dalej.
Mhm, mhm. No tak, tak, no bo to tak, bo my tutaj próbujemy na przykład sprawę tego, tego zamachu tym gradni, granatnikiem R P G rozstrzygać na zasadzie logicznej, tak, że no, prawda, stara rzymska zasada, że zrobił ten, kto, ma, kto miał interes.
Mhm.
No Ukraińcy przecież nie mieli interesu w ostrzeliwaniu przyjaciół z Polski, którzy ich tam wspomagają po cichu mniej lub mocniej w walce z Rosjanami, to Rosjanom chodziło o to, żeby podzielić tych Polaków. Ale na przykład no, kontekst sytuacyjny Leszek Miller na Twitterze, który, <laughs> który napisał, no, że no tak, tylko że w Łucku mamy ulicę imienia bohaterów U P A.
Kryptoprawicowiec. <laughs>
W Łucku, czyli w tym samym mieście, Rada Miejska ufundowała właśnie pomnik Bandery.
O.
Jak Bronisław Komorowski wizytował Ukrainę, Kijów, to zaraz tego samego dnia, chyba wieczorem, powzięto uchwałę o bohaterach U P A. Tak, no, wymierzając no, jawny policzek w stronę yy, bratniego <laughs> narodu polskiego.
No tak.
Więc my o czymś nie wiemy, my czegoś nie rozumiemy, nie rozumiemy, my czegoś nie czujemy. No, widać, że jednak te nasze relacje polsko-ukraińskie są z jakimiś mocnymi zadrami i to nie tylko z nas, ale też i oni mają w stosunku do nas jednak duże, duże skrywane yy, żale, niechęć, nienawiść wręcz.
Niechęć taką, nie? Tak. No, co do tej racjonalności, to być może nie jest racjonalne teraz Ukraińcom nadszarpywać stosunki z Polską. Ale no, wiemy, że ta ich ideologia, jeżeli ktoś czytał na przykład manifest Doncowa o, nacjonali- o szowinizmie właściwie ukraińskim, to to jest ideologia właściwie bardzo taka właśnie irracjonalna, taka agresywna, taka, która człowieka nie skłania tak naprawdę do myślenia i do jakiejś racjonalnej, racjonalnej analizy, ale właśnie do takiego emocjonalnego działania nieprzemyślanego, byle tylko wrogowi dopiec. Jeżeli oni nas uważają za wrogów, a to te przykłady, które tutaj przytoczyłeś, świadczą o tym jednoznacznie, to nie ma moim zdaniem żadnego, żadnej przesłanki, że mielibyśmy nie, nie przynajmniej nie mocno, przy, przynajmniej nie przypuszczać, że to zrobili właśnie Ukraińcy. Dowodów nie mamy, ale mówię, no teraz to jest takie popadanie w paranoję, że co Ukraińcy nie zrobią, czy tam co na, na Ukrainie się nie zdarzy antypolskiego, to zaraz obwiniana jest o to Rosja. Być może faktycznie Rosja jakoś tam w tym uczestniczy, ale to niedługo tak będzie, że Ukraińcy będą, czy tam ci banderowcy będą bezkarni w tych antypolskich incydentach, no bo yy, i tak wszystko pójdzie, prawda, na Rosję, więc to jest dosyć niebezpieczne.
Mhm. No tak, no, jak małe dzieci, które nie, nie odpowiadają za swoje czyny, a to wszystko się dzieje na ich, na ich terenie. Ten zamach był na ich terenie. Przy okazji tego samego dnia, czy dzień po, dwustuosobowa młodych Ukraińców przebranych za Polaków żądali na terenie Ukrainy polskiego Lwowa i to też ktoś ich tam opłacił. Więc no, jakoś w sposób asertywny powinniśmy wymagać od Ukraińców, żeby chronili nasze konsulaty, żeby ogarniali kontrwywiadowczo swój teren, który nie jest dotknięty wojną, bo to jest wschód Ukrainy, to, to nie jest tam gdzieś w Ługańsku, w Doniecku.
To jest Zachód.
No i tra tra traktujemy ich no, w sposób normalny, a nie jak kogoś niepełnosprawnego na jakichś specjalnych zasadach.
No zgadzam się, ale pewnie będzie to trudne wymagać od Ukrainy jakiejś, jakiegoś działania kontrwywiadowczego, bo to jest raczej państwo upadłe niż jakieś sprawne państwo, które potrafi o swoje interesy zadbać, więc na razie czarno to trochę widzę.
Ym, tak. Yy, mm,
Może o tej ukrainizacji troszeczkę, jak już jesteśmy przy...
a tak, jak jesteśmy na Ukrainie, no proszę Państwa, yy, młodzi narodowcy dostrzegli ważny problem, który jest niedostrzegany przez nasze elity.
przy...
Elity i elity. Yy, zauważyli, że mamy ukrainizację nie tylko rynku pracy, ale i społeczeństwa polskiego. Oficjalnie mamy milion trzysta tysięcy, to są najnowsze dane, pozwoleń na pracę wydanych Ukraińcom w Polsce. Do tego chodzi szara strefa. To może być dwa, trzy, cztery miliony Ukraińców, którzy przybywają w Polsce. To, to powoduje różnego rodzaju problemy ekonomiczne, bo my, my tutaj w Warszawie, Ta powiedzmy klasa średnia, w cudzysłowie, tego nie dostrzegamy, ale ci Ukraińcy szturmują y, tą klasę mm, proletariacką, nie wiem jak to nazwać, Wypychają ich z pracy.
Floryda.
I ja, ja rozumiem, ja rozumiem te argumenty, to rozżalenie Polaków, którzy wykonują y, pracę typu pani Gienia y, gdzieś y, w kuchni, że przyjeżdża pani Gienia i jej odpowiedniczka z Ukrainy i pani Gienia z, y, z Ukrainy, ona będzie pracowała po dwanaście godzin dziennie, nie po osiem godzin jak nasza Polka. Ona nie będzie miała żadnych potrzeb, bo wszystkie pieniądze będzie mieszkała gdzieś tam na, na kanapie w pokoju w pięć osób w jednym mieszkaniu, nie pójdzie do kina, wszystkie pieniądze wyśle do siebie na Ukrainę, do rodziny, a ta pani Gienia już ma jakieś tam potrzeby, tak, kulturalne, na utrzymaniu rodziny i tak dalej, więc to jest y, nieuczciwa konkurencja w stosunku do naszych y, y, Polaków. Y, I, no, i coś z tym trzeba zrobić, natomiast no, dobra, pozwolę ci się teraz wypowiedzieć, bo
Tak. No przy, przykład z życia, przykład z życia wzięty. Małe miasto moje rodzinne w ziemi, na ziemi lubuskiej, zachód, zachód Polski. Mój znajomy, mój kolega złożył, mm, chcia, chciał się dostać do pracy, złożył podanie o pracę do montowni, do, do no wiadomo, przemysł, oczywiście o pełnym kapitale niemieckim, bo to jest, ta, to jest też osobny temat kolonizacji, takiej przemysłowej, gospodarczej. No i odmowna była odpowiedź, nie przyjmujemy do pracy. I dowiedzieliśmy się, w tym samym dniu przyjęto ośmiu Ukraińców. Mój kolega ma trójkę dzieci na utrzymaniu. Nie chce wyjeżdżać z Polski, bo po prostu jest pa- też i patriotą i nie chce gdzieś w Anglii pracować i po prostu chce być w Polsce. No ma do tego prawo, ale tak naprawdę te prawo jest coraz bardziej ograniczane i Polacy są wypychani z Polski. No to nie od dziś oczywiście, ale ta ukrainizacja rynku pracy i społeczeństwa powoduje to właśnie, że no coraz częściej Polacy są poszkodowani. Przecież do, co rusz nas dochodzą wieści, że jakiś pracodawca szantażuje pracowników, że jak nie będą tam, że jak będą podskakiwać, no to ma tu zaraz oferty od Ukraińców i po dwóch Ukraińców zatrudni na ich miejsce, powiedzmy, nie? Czy, czy dwóch Ukraińców czeka na ich miejsce, czy nawet więcej. Także no to jest, my tak mówimy o tej ukrainizacji, ale na to się składa bardzo dużo ludzkich dramatów i to jest pewnie też kwestia rąk do pracy, bo to jest dru- druga sprawa, nie?
nie o, te, nie, nie o taki kapitalizm walczymy.
No nie, nie, nie o coś takiego, no jednak ja, ja mam, ja sympatyzuję z wolnościowcami i tak dalej, i, no ale jednak uważam, że w naszym kraju, powiem tak, Polska dla Polaków, Ukraina dla Ukraińców, ale nie ma tu absolutnie żadnego szowinizmu, bo ja też znam Ukraińców i niektórzy z nich są w porządku, to też nie jest ich wina, bo oni właściwie sami zostali wygonieni z tego upadłego państwa ukraińskiego poprzez Euromajdan i tak dalej. Ale myślę, że docelowo no, powinno być tak, że Pols- Polacy powinni wrócić do, tutaj do Polski, pra- móc pracować tutaj u nas, a Ukraińcy pewnie byliby szczęśliwi, gdyby nie musieli wyjeżdżać ze swojej ojczystej ziemi i pracować u siebie, a nie tutaj, yy, prawda, jako tania siła robocza.
Mhm. Tak, ja tylko Ziemkiewicza na spotkaniu otwartym, kiedy on tam się produkował o tych swoich wzniosłych ideach narodowych, zadałem mu konkretne pytanie, czy w ogóle widzi ten problem ukrainiz- ukrainizacji rynku pracy i facet no nie widział tego problemu z, z tej odpowiedzi, którą, którą mi dał. Natomiast później, nie wiem, chyba jakaś taka refleksja go naszła, bo widziałem na Twitterze, że no ja w sumie wiem, co się dzieje w życiu społecz- społeczeństwa tego, powiedzmy tych, tych normalnych ludzi, bo rozmawiałem z taksówkarzem i taksówkarz powiedział, że tam PiSu nie lubi, więc jakby jego styczność to jest to, że pogadał z taksówkarzem.
No tak.
No.
Między redakcjami <laughs> jakoś tam się spotkał właśnie z kimś z ludu, powiedzmy. No ale jeżeli, a jak człowiek ma styczność właśnie, widzi, co się dzieje w Polsce, bo to nie tylko duże, mia- duże miasta też są bardzo już zukrainizowane, przecież we Wrocławiu, Poznaniu, zwłaszcza chyba Wrocław tutaj przoduje. W Warszawie też jest bardzo dużo, aczkolwiek no tutaj to i tak zawsze był napływ różnych narodowości, ale małe miasta i to na zachodzie Polski, no tak jak tutaj wspomniałem Lubuskie, czy na przykład Szczecin, zachodniopomorskie.
Ale wiesz co, ja zrobiłem teraz, zrobiłem teraz reportaż na temat tego Ukraińcy w Polsce i tam właśnie dziewczyna mi powiedziała, że osiemdziesiąt procent personelu w szpitalu na Woli, czyli tutaj w Warszawie, to jest przez Agencję Pracy zatrudniani, zatrudnieni Ukraińcy.
Jest masowy napływ. Hmm?
I chłopak z O N R-u, który nie chciał mi się wypowiedzieć do kamery, powiedział, że on jest kierowcą w, na ciężarówkach i powiedział, że osiemdziesiąt procent kierowców na ciężarówkach też to już są zza wschodniej granicy ludzie, więc
No ten napływ ma charakter masowy, niestety, i to jest na pewno niepokojące zjawisko, zwłaszcza że no, nikt nas o tym nie dość, że nie pytał o zdanie, nikt nas, ale nawet nikt nas nie, nie poinformował.
tutaj no jest, jest cisza medialna.
No to, to, tak, media całkowicie tutaj no, mamy przemilczenie i praktycznie z dnia, z dnia na dzień się obudziliśmy z mniejszością narodową, która no, może sprawiać w przyszłości duże problemy, bo wiemy, że jednak historia polsko-ukraińska to nie jest historia jakiejś zgody, tylko wręcz różnych antagonizmów i to jest, no, no właśnie, mamy prawo na pewno się obawiać i po prostu jakoś no, martwić się o to, co będzie w przyszłości z tym napływem imigracji ukraińskiej.
Właśnie, często bardzo krwawe kosy mieliśmy. No właśnie, właśnie tak historycznie, jak pamiętam, to ci mm, Ukraińcy byli biedniejsi, bez ziemi, słabo wykształceni, bez pieniędzy, ze słabymi zawodami. I oni no, mieli ten pomysł właśnie, żeby u, u, odwrócić te warunki społeczne niekorzystne dla nich w sposób krwawy, czyli wymordować Polaków i Żydów, którzy zamieszkiwali <laughs> ich tereny, więc no, metoda po, przerażająca. Boję się, że, że no, mogą podtrzymywać tą tradycję. Więc...
No tak, mam nadzieję, że media po prostu tym się, tą sprawą się zajmą, bo to jest sprawa, która tak naprawdę Trybunał, niż kierowca Seicento i te inne często tematy zastępcze, niż sondaże, które, którymi nas, yy, którymi epatują media.
Niż tam bardziej nas dotyczy naszego życia.
Mm.
No i słuchaj, jeszcze kilka słów z bieżączki politycznej, takiej wolnościowej, która mnie bardzo interesuje, to jest wybory prezesa Warszawy, oddziału Warszawy, czyli takiego
Partia Wolność.
sztandarowego, najważniejszego w, w Polsce Partii Wolność. Dotychczas był Przemysław Wipler, który przez półtora roku prezesował. No i ogłoszono wybory. Zrezygnował, nie wiem dlaczego. No, miał, na tej prezesurze miał się przygotowywać do wyborów samorządowych prezydenckich na, na prezydenta Warszawy. To był główny powód, jeśli nie jedyny, dla którego objął to stanowisko. No, mówiąc, ja byłem przez dwa lata bardzo czynnym uczestnikiem, działaczem politycznym tej partii. I no i tak, tak z rozgoryczeniem muszę powiedzieć, że ta praca moja i moich kolegów i koleżanek została zaprzepaszczona niestety przez, przez Przemysława Wiplera, który wolności organizacyjnych.
No,
No, suche liczby to wskazują, że, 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 że i struktury, struktury się rozpadły, a dwa, no możemy popatrzeć na sondaże opinii publicznej oraz na aktywność publiczną w ogóle Partii Wolność, która, która w zasadzie nie istnieje.
jak zwykle to tylko jest aktywność Janusza Korwina-Mikke. I poza tym to właściwie nic nie słychać o partii.
No i Przemysław Wipler też bywa czasami w mediach, dobrze występuje, ale no do tego jednak przydałoby się coś jeszcze.
Mhm. Tak. Przemysław Wipler to jest postać, która coraz bardziej ciemniejszych barw nabiera. Ja kiedyś byłem naprawdę takim dużym jego zwolennikiem, czy może sympatykiem nie, no ale lubiłem go słuchać, zgadzałem się praktycznie we wszystkim, co mówił. Aczkolwiek y, chyba jest tak, że Przemysław Wipler ma dwie twarze. Inny jest Przemysław Wipler w telewizji, a inny jest taki prawdziwy Przemysław Wipler, który działa w strukturach tak, że te struktury się po prostu sypią. Słyszeliśmy nawet na łamach Takt T V przecież narzekania warszawskich działaczy partii, jeszcze wtedy Korwin. I coraz bardziej to po prostu tak wygląda, że przejedzą te subwencje. Pewnie się nie...
Znaczy no, pomysł Przemysława Wiplera na subwencję jest taki, że oni w, w roku wyborczym rzucą te wszystkie pieniądze na reklamę, na, na media, te mass media, Polsat, T V N, no i wtedy im dowali.
I nic, i ta, nic nie zostanie chyba po tej partii.
No ale jeśli to jest jego pomysł na sukces wyborczy, no to sorry Gregory.
Reklamy to nie wszystko. Wiadomo, że my mamy taką teraz demokrację telewizyjną w cudzysłowie, ale no muszą być jakieś struktury, musi być jakaś ideowość też, a z tego co słyszymy, no to Przemysław Wipler praktycznie w partii niszczy każdego, który nie, nie jedzie po jego myśli, który w stu procentach nie chce się go słuchać i wykonywać jego rozkazów. Przykładem jest na przykład pan Artur Kalbarczyk, który tam y, działa w inny sposób akurat, no i
Słuchaj, no ja rozumiem, że intryga jest duszą gry politycznej, ale gorzej, jeśli ta intryga to jest dziewięćdziesiąt procent gry politycznej.
no tak, no i ta, taka intryga nie może niszczyć własnych struktur, bo to Powinno się oczywiście pozbywać jakichś tam słabych elementów, czy ludzi, którzy właśnie nie są ideowi, ale no żal mi właśnie takich, często są zapatrzeni też w te idee wolnościowe, może zbyt bardzo, ale bardzo dużo no, działają, jakoś poświęcają się, a myślę, że są cynicznie często wykorzystywani.
Kuców, którzy
No i chyba, tak jak y, można powiedzieć, no, mamy ładną pogodę, ale nad Partią Wolność, mimo że mają nowe logo, y, to zbierają się czarne chmury.
Tak, te czarne chmury są już od dłuższego czasu. No jeszcze wracając do tych wyborów, został wybrany niejaki pan doktor Banasiak, Banaś. Człowiek, który zapisał się, pojawił się w partii w grudniu tego roku. No i został prezesem Okręgu Warszawskiego. Ja wszedłem na jego profil, no bardzo, bardzo ładny ma biogram. Jest doktorem nauk historycznych. Napisał o sobie tak, że napisałem kilka książek, nie powiem, że bardzo poczytnych. No to wszedłem w internet, chomikuj, doktor, nie ma go na chomiku jego książek, więc nie wiem, jak że kilka lat uprawiam sporty walki, trenuję Kyokushin karate.
Mówi tam z poczytnością.
No popatrzyłem na jego muskulaturę, nie sądzę, żebyś panie yy, zrobił z dwadzieścia pompek, więc yy, też nie wiem jak u ciebie z tą, tą tężyzną, więc no, no blagiersko to wygląda, to, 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 to co on sobą prezentuje. Ja w ogóle, mm, ja na przykład Pawła Zarzecznego, jak już zaczęliśmy od tej osoby, ceniłem za to, że on potrafił postawić się, trzasnąć, no był takim outsiderem, był osobą niepokorną, miał swoje zdanie, potrafił po prostu w pewnym momencie trzasnąć drzwiami i wyjść, jak mu się coś nie podobało tam.
Tak.
A, a tak, tak, a tutaj w, part, w partii wolnościowej kilkadziesiąt osób, no idealistów, którzy powinni wierzyć, dostają jakiegoś spadochroniarza i, i, i robią, robią um, uśmiechy do, do, do kamery.
Nie płaszczył się przez, przed nikim i miał własne zdanie. Ale co, cie, co ciekawe, przecież na takich samych zasadach, można powiedzieć, pa, y, trafił do partii Przemysław Wipler, przecież też człowiek wtedy z PiSu, czy już zrezygnował z PiSu, ale no, jego osoba wzbudzała kontrowersje wśród tych starych korwinowców i jednak nie wyszło to wcale na dobre tej partii.
No.
Nie wiem, czy to ktoś celowo robi, czy, czy to po prostu jest jakiś pech złożony no, z, z nie wiem, z jakimś nieszczęściem. Szkoda mi tego, bo Partia Wolność, zwłaszcza jak były te wybory, to jeszcze K M P, jak były wybory do Europarlamentu, to naprawdę była fala, tak był taki nawet można powiedzieć ruch trochę społeczny, co prawda młodzieżowy w dużej części, ale jednak no, było coś, co dawało nadzieję i te wybory do Europarlamentu chyba były ostatnią dobrą wiadomością, która nas doszła z tego obozu.
No też. Też, też nie spodziewam się, żeby nastąpiło nagłe, nagłe przebudzenie w tej partii, żeby nastąpiło odbicie, no bo nie widzę powodów, tak, racjonalnych powodów, dla których miałoby to się zdarzyć. No ten układ, duet Janusz Korwin-Mikke, Wipler po prostu nie działa, a nie zanosi się na zmiany.
Nic dodać, nic ująć. No, czekamy na lepsze czasy w ruchu wolnościowym.
No i żebyśmy tak może nie dobijali siebie oraz naszych widzów, Krzysiu, Krzychu, weź, zakończmy to jakimś optymistycznym akcentem.
No, optymistycznie można powiedzieć, że nie jesteśmy przynajmniej zachodnią Europą, bo my ostatni ten odcinek, który się nie ukazał, nagraliśmy też o tym zamachu. No teraz jest już trochę czasu minęło, ale mm, mimo wszystko, tak powiem ogólnie, że przed, mimo że te narodowe ruchy wolnościowe, no tak coś jest nie tak jednak tam, ale myślę, że trzeba mieć dobrą, yy, dobre nastawienie i nadzieję i musimy walczyć właśnie o to, żeby odbić Polskę z rąk lewactwa, nie tylko w polityce mi chodzi, ale w kulturze, w różnych dziedzinach. No patrząc na Zachód, na ten zamach niedawny i na reakcję, malowanie kredkami w Londynie, no to chyba Zachód jest stracony, ale Polska nie jest stracona i mamy o co walczyć na pewno.
U nas, u nas jesteśmy może troszkę za bardzo potulni, ale jak się nas, jak się nas wkurzy, to jak mówi profesor Marek Chodakiewicz, potrafimy dać w dziób i tak. Czasami po prostu trzeba komuś dać w dziób. Na zachód tego nie stać, natomiast Polacy jak najbardziej.
I niech tak pozostanie. Trzymajmy nasze siły i kumulujmy je do dania w dziób wiadomo komu.
To dziękuję, Krzychu.
Dziękuję. Dziękuję Państwu.